I moc, i przenikaj życie me.
Płońskie BMW, trzecia edycja. Tym razem zapraszam Was gorąco do siebie, do parafii świętego Maksymiliana Kolbe. 16 lutego, sobota, godzina 19. Spotykamy się nad poważnym pytaniem. Kim On jest?
I z całej siły swej uwielbiać Cię chcę. O Panie mój, o Panie mój.
Przyjdź i zobacz, sprawdź, kim On jest. Jeśli nie przyjdziesz, nigdy się nie dowiesz. Spotkanie inne niż wszystkie do tej pory. Płońskie BMW zmienia swoje oblicze. Otwiera się na zupełnie inny sposób i na inne patrzenie. Spróbujemy razem z apostołami odpowiedzieć na pytanie Chrystusa, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. A ty, za kogo uważasz Jezusa? Kim dla ciebie jest Jezus Chrystus? Kim On dla ciebie jest? Przyjdź, odpowiedz dla siebie samego, dla innych. Zapraszam cię gorąco. Płońskie BMW to spotkanie dla ciebie. Jeśli będziesz razem z nami, stanie się coś fajnego. Zapraszam gorąco i z całego serca.
Miłość i przenikaj życie me.
Spróbujemy także zrobić promocję nowej strony internetowej.
I przenikaj życie me, bo całym sercem swym
Kim On jest? Rozpoczyna się Wielki Post. Dobry moment, żeby zadawać sobie takie pytanie. Spróbuj przyjść i odpowiedzieć, kim dla ciebie jest Jezus Chrystus. Płońskie BMW, parafia świętego Maksymiliana Kolbe. Sobota, 16 lutego, godzina 19. Czekam na Ciebie. Do zobaczenia.
Miłość i przenikaj życie me, bo całym sercem swym uwielbiać Cię chcę, bo każdą myślą swą uwielbiać Cię chcę i z całej siły swej uwielbiać Cię chcę. O Panie mój, o Panie mój.